Witam z tej strony, kurde, Grabarz i...
Roman Nyga.
A to jest Let's Play, który nikt nie ogląda, czyli Let's Play Doom 3.
<laughs>
Postawiłeś ten serwer? <laughs>
No cóż. <laughs> Momencik. Zrobię tutaj tylko małe hakerskie Space on de la Vega.
Czy słychać, żeby coś u mnie w pokoju buczało?
Co mówisz?
Słychać coś u mnie w pokoju, co się dzieje? Jakieś odgłosy dziwne.
Nie.
I dobrze.
<laughs> To wiesz co przy nagrywaniu takie rzeczy robić.
Nie, włączyłem sobie grzejnik, bo pizga jak chuj. Pizga jak...
<laughs> Znasz hasło. Znaczy, bo nie wiem, czy sobie zmieniłeś już klawisz nagrywania, czy masz ciągle na U.
Mam ciągle na U.
No to dlatego właśnie zapobiegawczo hasło to high przez CH.
<laughs>
Prawie jak chuj, tylko w środku. <laughs>
Haj. Haj. Już wymyślił, kurde.
Diri, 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 diri.
Tam nie przedłużamy.
Przez te... No, <laughs> przez te lagi, to mamy taki mały kanon, że tak to...
Działo.
Chociaż właściwie się nie mówi kanon, ale ja tak mówię, bo dużo grałem w tego, w Serious Sama.
O, czekaj, właśnie mi się przypomniało, że muszę ściszyć tutaj trochę.
Ja pierdolę, takie rzeczy na nagranie. <laughs>
No, daj strzelę. No dobra.
Poczekaj, zamknę okno. <laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj, pójdę się umyć. I pół godziny.
O kurde, pogrzeb mojej babci.
<laughs>
<laughs> Nareszcie.
No znowu spadło. Znaczy znowu, pierwszy raz nagrywamy.
<laughs> No to teraz dobre. To znaczy tak. <laughs>
Welcome to Mars.
Chowamy się.
I'm gonna need you to step on one of those red squares on the floor for a bioscan. This will only take a second.
No dawaj.
Okay, let me get this started.
Kurwa.
Ja też.
You're gonna need to hold still. Moving around makes the test take longer.
<laughs> Tak, ruszanie się potrwa, przez ruszanie się potrwa dłużej.
All right, bioscan looks good. You're cleared for entry.
Skan wygląda dobrze, nie mogę z tego, jaką ja mam polewkę. Z tego momentu w tej grze. To jest takie głupie.
On behalf of the UAC, welcome to Mars.
Ale z nas Andrzeje.
This facility serves as the central hub for all.
Ej, czekaj, coś mogę kliknąć? A nie.
Welcome to Mars. First time?
A, filmik.
You can just leave your bag there.
Ja.
I'll have it sent up to your quarters. Okay, there's a few things we need to take care of first. This is your personal data assistant.
Tak w ogóle na początku chcieliśmy również wspomnieć o tym, że jak zapewne zauważyliście, fabuła tej gry jest bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo dobra.
You'll need this to access all secure areas. You get clearance for any security zones download directly. It's important, so don't lose it. I see here that
Ale my...
Ją olewamy.
Sergeant Kelly has requested your immediate attention.
No właśnie.
<laughs>
Head directly to Marine Command.
<laughs>
It's just that way.
Chodzi nam o to, żeby się ponapierdzielać i już widzę te hejty w stylu w ogóle nie
Follow the sign.
Our station on Mars provides a perfect blend of recreational
doceniacie tej gry. <laughs>
W ogóle dla nas ten filmik, co był przed chwilą, to było tylko, że Andrzej dostał iPoda, będzie mógł sobie ściągać aktualizację do karabinu i napieprzać z niego jeszcze bardziej.
facilities.
<laughs> I zabijamy, kurde, każdego po kolei. To jest taki dla nas Counter-Strike, tylko że z lepszą fabułą.
Counter Strike było. Wyobrażasz coś takiego sobie? No walnij go.
<laughs> No nie mogę. Coś Chinole mi nie wychodzą.
I'm here because there seems to be some very serious problems.
Chinole Murzynowi nie wychodzą.
Oh, really? Do I need to remind you of the groundbreaking work that we're doing here?
O! Tutaj widać gościa, który ma jeden Byakugan.
No, but I've been authorized by the board to look at everything.
A ten ma okulary przeciwsłoneczne, które nie zapobiegają Znaczy, nie są taką osłoną, kiedy gapi się na cycki na przystanku, a kobieta patrzy ci na oczy i...
The board authorized you? The board doesn't know the first thing about science. All they want is something to make them more money.
Some product.
Wiecie, o co chodzi.
A właśnie, miałem ci o opowiadać.
Don't get their product.
No, opowiadaj.
I specjalnie odłożyłem to na nagranie, bo to jest tak dziwna sytuacja.
Why are so many groups complaining, requesting
No dawaj.
Idę sobie ze szkoły dzisiaj z kolegami na przystanek.
transfers off Mars? They simply can't handle life here.
Oczywiście ze studiów, nie?
They're exhausted and overworked.
No bo wcale nie jesteśmy gimbusami.
If I had a larger, more competent staff and bigger budget, the things sense.
<laughs> Tak, Marik, mój nick to Marik28. <laughs> Czyli 28 lat, czaicie, nie?
I'm afraid you'll have nothing more.
<laughs>
Satisfied with the board. I will need full access, Dr.
Nie, no nie, nie.
Intruder, Delta included.
Nie, nie, oczywiście wracam sobie ze szkoły.
I've already made difficult Well, only if you get lost, Strong. Just stay out of my way.
I tak idziemy sobie i kolega coś tam powiedział śmiesznego, ja się zacząłem śmiać, a jakaś babka obok mnie, jakaś taka starsza, nie?
Amazing things will happen here soon. You just wait.
No.
No, ona tak, o Jezu, powiedziała, ja się tak na nią patrzę, nie? <laughs> A ona na mnie nie odwraca wzroku, sobie myślę, o kurwa. <laughs> I zacząłem to spierdalać, nie?
Murzyn z kibla!
<laughs> Moi koledzy zaczęli się lać i to tak, że ona chyba to słyszała, nie? Ale ja nie czaję, o co jej chodziło w ogóle. Tak po prostu powiedziała, o Jezu, nie? Jak ja się zaśmiałem i to się zaśmiałem jak debil, czyli jak zwykle. <laughs>
Ej, nie można tych gości na kaszankę przerobić. Coś jest nie tak.
No cóż.
Przecież by już przyszedł nasz ulubiony kumpel Lagi. <laughs> To jego nick. <laughs> Nie, nie.
<laughs>
To nie jego nick. Mamy Lagi.
Lagi 1, 2, 3, 4. <laughs> Zrobiłem z tamtych gości kaszankę. A w ogóle, żeby tak zakończyć puentą tą historię, to na przystanku kolegom bez przerwy powtarzałem o Jezu. Tak, żeby upamiętnić tą chwilę. To było naprawdę straszne. Jak spotkam tą babę jeszcze, to jej powiem.
O mój Jezus. Ale nie wymieniaj imienia Pana Boga tylko nadaremno.
<laughs>
Took your sweet time, Marine.
No właśnie.
Now, here's the situation. Another member of the science team's gone missing.
Religii w to nie mieszaj.
If you're the ranking FNG, you get to find him.
No właśnie.
I want you to check out the old decommissioned comm facility.
Nie mieszaj, bo się zżygasz, jak to mawiają.
We heard he might be heading that way. The only way there is through the service passage under Mars City.
<laughs> Przypomniało z
Programmed the sentry to guide you to the maintenance elevator.
blok ekipy.
Follow the sentry better than you followed orders so far.
Nie mieszaj tak, bo się zżygam.
You pick up some gear at the security checkpoint at the bottom of the elevator.
<laughs> Jak oni poszli z tego burdelu.
<laughs> To powiedziałem, nie trząś tak, bo się zżygam.
Find him, bring him back.
<laughs> To sorry.
<laughs>
Now move out.
Move out. Ale to działo jest wielkie, nie?
Spoko, spoko. Spoko, grabarz, nie mam urazy. <laughs>
Wygląda, jakby się... O, lać robota!
<laughs>
Zablokowaliśmy mu drogę.
Maksymalni idioci. <laughs> Co jest?
No dajesz go.
<laughs> Dawaj go teraz w dupę.
<laughs> No teraz, gdzie mamy iść? Chyba tam, bo tam trzeba kogoś pobić. Ej! Co to jest?
W stronę słońca.
Gra słabo czy Counter Strike?
Hej! Przestańmy ich bić. Żartowałem. <laughs>
Mój jest ten, co stoi.
Ale wyleciał jebany. <laughs>
A śmieszne jest to, że kiedy ich zabijesz, znika krzesło.
Ja.
Nuci sobie intro. <laughs>
Lubię tę piosenkę.
Kto nie lubi?
Macierewicz.
Attention UAC personnel.
Nie znam się.
Interested in earning more credit?
Gdzieś ty pobiegł?
Volunteer at Delta Labs today. See your service branch director
Na słońce.
Gdzie ty jesteś? A, idź <laughs> za słońcem.
for more details.
Roman Nyga ujrzał słońce.
Is black.
Latają. Ej, u ciebie też tak głupio trzymam pięści, tak garda na brzuch.
No, no, no. <laughs>
Ej, ty! Łap!
Niespodzianka! Właśnie, niedługo święta, wszystkiego najlepszego.
The UAC cares about the quality of life of its employees.
Sam jesteś głupi.
Please take advantage of our quality medical care services.
<laughs> O Boże, tak nieświadomie powiedziałem to wszystkiego najlepszego.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Lol, ej, ten gość znowu żyje. Ej, i znowu ma naszego iPada.
Tak jak... No, Murzyn zajeb iPada. O kur...
Ja wziąłem.
Hey, come on, nigga. Give me your ass.
Zgadnij, co znalazłem.
<laughs> Ofiara losu. <laughs>
No, pobity. Ej, chyba tu mieliśmy dość. <laughs>
Dobrze powiedziane. To był... To, co widzieliście z tymi robotami, co robimy, to jest festiwal życia. <laughs> Jeśli ktoś oglądał... Boże, zapomniałem, jak się nazywał ten film, ale...
Jak się ogląda. Ej, bo...
<laughs> To się nazywa kretyństwo.
Gdzie on jest? Gdzie jest Murzyn?
<laughs> Gdzie jest słońce?
Nyga, moment.
No gdzie jest ta winda?
No nie wiem. O.
No jest. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Przegraliśmy.
Zginęliśmy! <laughs> Idioci.
Ty wbiłeś się do tego pomieszczenia, gdzie jest ten gość? Znaczy wbiłem. Byłem w tym pomieszczeniu, gdzie jest ten gość, nie? I on tam nas... Stój w miejscu, bo potrwa dłużej. <laughs> Byłem tam.
<laughs> Stój w miejscu, bo potrwa dłużej. Nie pozwól, by ten gwałt zamienił się w morderstwo. <laughs> Się zastanawiam, czy znowu będzie mnie tak gównianie słychać, tak jak wcześniej to było.
Będzie cały czas się tak słychać. No i w tym oto momencie zakończymy nasz odcinek. Zapraszamy do oglądania następnego, jeżeli ktoś w ogóle to obejrzał.
You need to secure your gear, Marine.
Żegna się Kurde Grabarz i...
Roman Nyga. <laughs>
No i tak pożegnalny uścisk dłoni.
W ryj.
Your stuff's in the store.
<laughs> Do widzenia.
<laughs>